Hej, witajcie w kolejnym odcinku, czy tam bardziej poradniku do Minecrafta. Dzisiaj pokażę wam, jak zmienić właściwości świata w Minecraft na poziomie pliku. Bez ingerencji z Minecrafta jakby. No i po co wam to może się przydać? No oczywiście na przykład jak zepsuliście sobie świat. Tak metaforycznie, tak, bo nie do końca. Czyli na przykład postawiliście command block, który cały czas was zabija i macie game mode survival, więc nie możecie nic zrobić na tym świecie. Nie możecie zmienić game moda na kreatywny, nic. Tak, nie możecie nawet otworzyć interfejsu command, bo po prostu no, nie pozwala wam ten command block. On ciągle was tylko zabija i zabija i zabija. No więc w dzisiejszym poradniku to będzie taki krótki dosyć poradnik. Właśnie pokażę wam, jak to zmienić na poziomie plików. Będziemy do tego potrzebowali tylko jednego programu i jest to NBT Explorer. Wpisujemy sobie i pobieramy z tej strony, tak, z GitHub. I teraz wybieramy ten oto plik z kwadratem o nazwie NBT Explorer 280 zip. Pobieramy to, klikamy na to, to nam się pobierze. Ja już mam to pobrane, więc nie muszę. Tak, jak to pobierzemy, to rozpakowujemy to jakimś programem, na przykład 7zip, 7zip. No i jak już rozpakujemy, to pokaże nam się folder o tej nazwie i w nim znajdziecie takie pliki. A więc wybieramy plik, klikamy na plik z ikonką drzewka uschniętego. No i program nam się otwiera. Teraz wybieramy świat, którego właściwości chcemy zmienić. Na przykład, nie wiem, Escape Room sobie wybiorę. I teraz nie jestem dokładnie tego pewien, nie testowałem tego jeszcze, ale możliwe, że trzeba zmieniać te właściwości i w pliku level.dat, i w pliku level.old. Nie wiem, możecie mi napisać w komentarzach, jaki jest, ale ja bym wam polecał mimo wszystko zrobić to samo w obydwu tych plikach. No więc klikamy dwa razy właśnie na level.dat, później na data i mamy tu pełno różnych game rule i innych właśnie właściwości. Mamy allow commands, czyli właśnie czy możemy używać tego interfejsu command. No i dla przykładu właśnie zmienimy sobie tego game moda, więc bierzemy game type, tak, nie game mode, tylko game type, tak jest to nazwane w tym pliku. No i tu już mamy jeden, ale ja wam pokażę tak, jak to zrobić. Klikamy to dwa razy lewym przyciskiem myszy i tutaj mamy edit value i jeżeli my chcemy zrobić survival, no to robimy 0, creative 1, tak, adventure 2, spectator 3. Chyba, nie wiem, chyba się nie pomyliłem. No i macie tu też różne informacje, takie czasami się przydają, kiedy ostatnio ktoś grał na tym świecie. No i inne takie rzeczy. No dobrze. No i wtedy powtarzamy to samo na level.old. Tak jak mówiłem, nie wiem, czy to jest konieczne, ale polecałbym to jednak zrobić. Robimy to samo. Tak, jeden wpisujemy, OK. No i to wszystko. A teraz Wam pokażę, że to działa. Zmienimy na przykład na survival. Tutaj też. OK.
Robimy tu właśnie save. Zamykamy. Teraz odpalam Minecrafta. Wchodzimy sobie. Właśnie ten świat był chyba na 1.12.2. I za chwilę wam pokażę, że game mode jest zmieniony na survival. Bo jak widzieliście, wcześniej była 1, czyli creative, teraz zmieniliśmy na 0. Czyli właśnie survival. O ile ten świat znajdę. Pozwólcie, że chwilę poszukam. Już chyba tego nie będę wycinał, bo to i tak jest krótko bardzo. Mamy escape room. No i jak widzicie, pisze survival mode. Nie musieliśmy nawet wchodzić, od razu pisze, że jest survival. No tylko nie wejdziemy, bo jest na 1.15.2. Ale jest survival. Możecie mi uwierzyć na słowo. No, sami możecie sprawdzić. No dobrze, więc to będzie już koniec tego poradnika. Do zobaczenia, cześć!